W Jabłonowie Pomorskim na stacji kolejowej doszło do wykolejenia dwóch cystern, które przewoziły amoniak. Tak sformułowane założenie rozpoczęło ćwiczenia, które są praktycznym epizodem ćwiczeń wojewódzkich, ćwiczeń obronnych Wisła siedemnaście, które mają miejsce w Jabłonowie Pomorskim. Te ćwiczenia skumulowały pracę wszystkich służb ratowniczych powiatu brodnickiego. Ćwiczą tu dzisiaj jednostki ochrony przeciwpożarowej, to jest dziesięć jednostek Straży Ochotniczych, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Brodnicy. Ćwiczy również jednostka wojskowa z Brodnicy, pułk chemiczny, ćwiczy policja i ćwiczą oczywiście służby zarządzania kryzysowego miasta gminy Jabłonowo Pomorskie oraz powiatu brodnickiego. Również mamy możliwość zaobserwowania formacji obrony cywilnej, medycznych P C K z Bydgoszczy, które pomagają, udzielają pierwszej pomocy osobom poszkodowanym w tym zdarzeniu.
E, poproszę od początku, ile, ile osób, w jakim kodzie?
szesnastu poszkodowanych. Tutaj mamy okazję wspaniałą po prostu przećwiczyć działanie z epizodem ratownictwa chemicznego, ponieważ jest tutaj jednostka specjalistyczna Państwowej Straży Pożarnej, która się tym zajmowała. I ich zadaniem było wykonanie dekontaminacji, czyli usunięcia zanieczyszczeń chemicznych z osób poszkodowanych. Następnie wszystkie te osoby zostały przekazane do nas, do punktu medycznego, gdzie była im udzielona pomoc. Oprócz tego, że doszło do skażenia chemicznego, wielu poszkodowanych miało różnego rodzaju obrażenia ciała, które powstały przy ucieczce z miejsca zdarzenia, dlatego też musieliśmy zabezpieczyć na przykład połamane nogi, e, połamane ręce, podejrzenia urazów kręgosłupa. Stopniowo też e, aplikacyjnie ewakuujemy osoby poszkodowane e, do szpitali, gdzie udzielana jest dalsza specjalistyczna pomoc.
Podczas tych ćwiczeń same działania praktyczne związane są przede wszystkim z uszczelnieniem tych cystern za pomocą poduszek pneumatycznych oraz zaciskacza do rur. Równolegle prowadzone są działania związane z zapewnieniem zaopatrzenia wodnego, czyli neutralizacją tej chmury toksycznej za pomocą wody i również, ponieważ chmura gazowa teoretycznie objęła swym zasięgiem szkołę, gimnazjum w Jabłonowie Pomorskim, również działania związane są z ewakuacją tej szkoły o której wspomniałem. To są kombinezony do pracy w strefie niebezpiecznej. Mamy dwa rodzaje kombinezonów, kombinezony lekkie i kombinezony, które zapewniają całkowitą izolację i ochronę dróg oddechowych. W tych kombinezonach działamy przy wszystkich substancjach, toksycznych substancjach przemysłowych i one przede wszystkim zapewniają podstawowe zabezpieczenie ratownika. Równolegle prowadzone są oczywiście pomiary strefy niebezpiecznej. Żeby taką strefę wyznaczyć, również musimy posiadać mierniki na substancje niebezpieczne, które pozwalają tą strefę nam wyznaczyć i wiedzieć, gdzie strefa jest niebezpieczna, a w którym miejscu już mogą przebywać ratownicy bez zabezpieczenia. To jest samochód dowodzenia i łączności, tak? Jest to samochód z Komendy Wojewódzkiej w Toruniu, jedyny w województwie na chwilę obecną i ten samochód zapewnia nam łączność, ponieważ jesteśmy w Jabłonowie. Jabłonowo jest oddalone od Brodnicy o ponad dwadzieścia kilometrów. Bezpośrednia łączność z terenu, z terenu tak dużej akcji byłaby utrudniona, a wręcz czasami niemożliwa. Ten samochód zapewnia koordynację dla dowodzącego działań na miejscu działań i umożliwia bezpośrednią łączność z Brodnicą i również poprzez Brodnicę z Komendą Wojewódzką w Toruniu.
Ten epizod, w którym uczestniczymy w tej chwili, ma służyć zgraniu, że tak powiem, systemu militarnego, bo działa też i wojsko, ale także i pozamilitarnego, czyli straży, zarządzania kryzysowego. To są, powiem tak, elementy, które muszą być cały czas ćwiczone, żeby po prostu dojść do prawie że doskonałości.